Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Gabor i zapraszam do oglądania następnych przygód z Gwiezdnych Wojen, ze Star Wars Battlefront 2. Wszystkie linki, które możesz sprawdzić, znajdują się w opisie, tam jest kanał Kamila, także inne linki związane z moją działalnością, m.in. serwer Discord Galaktyczna Kantyna, na którą już teraz cieplutko Cię zapraszam. No i co? Miłego oglądania. To jest tak ciemno na tym, że to jest hit.
Co jest?
Ciemno. Pamiętam, przecież losowo widać.
A. No, no, no noc jest, to ciemno, nie?
Ciemność, widzę ciemność. Ciemność widzę.
Jestem misiakiem.
O kurde, no on już tak widzi mnie? To już pierwsza porażka, już mnie zabił. No ciekawe, czy on stamtąd kąt miał na mnie, żeby mnie widzieć.
Widzę wroga, na górze są, na górze są. Widzę dwóch.
Ty, a ja w dobrą stronę idę? Oczywiście, że chyba nie.
Pod E masz takie podświetlanie, co nie? Że sobie podświetlasz tych wrogów.
Dobra. Szybciej, a dobra, biega szybciej.
Na górze oni biegają.
Ta, a na dół zeszli. A czym tu mogę rzucić? Czy tam, aha, bo...
Świetlikami. Kurde, B. Dobra, jest jeszcze 5 intruzów trzeba pokonać.
Okej, o, pokonałem pierwszego, okej.
Nice. Nice. Tylko nie wiem, jak tam wejść na górę.
Jest.
Jak tam wejść na górę w ogóle?
Jest progres. Wiesz co, tam są schody są. Tam pod tym.
Dobra, jeszcze dwóch.
<clears throat>
Lecimy.
Pod tym powinny być schody. A tu co tu jest? O ku...
O, będę miał gościa na sobie.
Okej. Czekaj.
Nie, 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 byłem blisko zabicia gościa. Maloła, maloła, maloła. Kurczę, pieczone.
Gdzie on jest?
Na platformie, na platformie.
Aha, bo ja...
Pod E masz taki <laughs> sonar, co nie?
No, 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 no.
Kurde, bo blisko. Mam gościa, na dole jest jeden.
Czekaj, bo ja tu kurde nie...
Dobra, mamy to. Mamy coś. Nice. Nagrane.
S win.
Okej.
Zabiłem jednego, nie wiedziałem za bardzo, co się dzieje, ale...
Ja też nie, ja nie zabiłem nikogo.
GG.
No ale spoko, możemy jeszcze raz to zagrać.
No.
Pewnie będzie teraz zmiana strony. Ja myślę. Dobra, jestem.
Dobra. O kurde.
Ale tu już ciemno.
No.
O kurwa.
Ewakuacja została zgłoszona, ale to trochę potrwa. Obserwujcie rejon. Pilnujcie pleców.
Wejdźmy na to. Oha, już ktoś zginął od nas, zajebiście. O, siema.
No weź ich kurde znajdź teraz. Ich chyba łatwo chyba będzie ich zabić, nie?
Tak, ale my ich nie widać ich.
Ta. Czemu mi lampa zgasła? Aha, ładuje się.
Na górze jest, ja tak. Kurwa. Musimy przetrwać do rozpoczęcia ewakuacji. Kurde, ale jaja, ty.
No.
Jakieś kroki słyszę. O nie, obija mnie jakiś. O nie, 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 nie.
Z której strony?
No, na mnie był.
A kurde, bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś, bo tu nie ma na mapie tego jakby.
Centralnie, dobra, unlucky. A jestem teraz Ewokiem.
Kurde, zgasło mi światełko.
Czemu jestem Ewokiem nagle? Halo?
Że się w niego przemieniłeś.
No ale poczekaj, bo jestem Ewokiem, ale... Czemu jestem Ewokiem? Teraz muszę pokonać intruzów.
O, a nie, to nasz... Ty, no to co, przeciwko mnie teraz grasz?
Ta. Co jest? Nie no, ja tak nie chcę, ty.
O, słychać ich. Śmieją się. Gdzieś tam. Tam się gdzieś sztuką. Kurde. Gorzej, że tak ciemno. <laughs>
No nie, no...
Zabili. O kurde, ogniki, nie.
Oh shit.
No.
Here we go again.
A czemu jestem Ewokiem, ty? Nie rozumiem tego.
Jest. Pierwszy zabity. <clears throat> No ale mnie pocisnął.
Nie wiem, ja nikogo nie zabiłem. Ja nie wiem, czemu ja nie jestem szturmowcem, w ogóle nie rozumiem, what the fuck jest.
Nie wiem, a ty cały czas jesteś tym?
No jestem cały czas miśkiem, byłem raz na początku szturmowcem, ale ja chcę zmienić w drużynę. No nie, no jakiś scam.
O nie. Cisnął mnie. O, bo zabił mnie. O, teraz też jestem miśkiem.
No ale...
Ale inny, teraz inny kolorystyka.
Też jesteś miśkiem?
Ta.
Okej. No to zostaniemy pewnie miśkami.
No ciekawe.
Nie, jeszcze nikogo nie zabiłem, co nie? Na razie obijam tylko gości. Mam jednego na plecach. Ojej, nie będzie mnie widział? Ech. Nie, no znowu gościowi zostałem loła, no.
Ja jednego obiłem.
Ja też obijam, ale no co z tego, jak, nie wiem, nikogo nie zabiłem. Masakra. Ja spoko, jeszcze tylko 4 musimy zabić. 3. Może ja w kogoś zabiję, co?
Mhm. O kurde, ile ich tu jest. Jak to śmiesznie wygląda. <laughs> Dobra, tam są.
Gdzie widzisz? Wszyscy tam biegną w ich stronę, tak?
Ta, wszyscy tu biegniemy. Nie wiem, co to daje ten róg. Ogniki rzuciłem.
Jest, udało się, wygraliśmy. Ale chyba ja nikogo nie zabiłem, no nie, no nie rozumiem. Ja biegam.
Ja zaraz zobaczę. A też nikogo nie zabiłem tym miśkiem, ale...
Ale spoko. Mamy zwycięstwo, tak?
No.
No to git, ale nie, dziwnie to zadziałało. Nie wiem.
No ciekawe, dlaczego się przemienia w ten po ginięciu.
No dobra, no to co, kończymy odcinek specjalny.
Ta jedna eliminacja.
I... Ja zero znowu eliminacji, 5 zgonów, nie no dobra, XD.
A szturmem ja.
Ale... To ja nie wiem, ja już <laughs> nie komentuję, dramat jakiś. No ale co, dzięki za kolejny specjalny odcinek, jak widać, no nie, czasami nam nie idzie za dobrze, przynajmniej mi.
Ta.
I...
No. No to jest.
Nie no, przynajmniej pobiegałem, no nie no, śmiesznie było, ale no nie zabiłem nikogo, ale było śmiesznie.
No ale ciemno strasznie było, także.
Tak. No ale co, widzimy się w środowym odcinku, ponieważ to był przedostatni odcinek w tym roku.
Dobra.
No i do zobaczenia. Trzymajcie się.
Dzięki.
Cześć, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli podobał Ci się film, zostaw suba, łapkę, komentarz po więcej materiałów z Gwiezdnych Wojen i z naszego duetu z Battlefrontem. Też sprawdź linki w opisie. Tam są wszystkie inne moje social media, a także Discordy i co, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.